Zadanie jedenaste. Ile wyrazów ujemnych ma ciąg opisany wzorem a n to się równa dwa n kwadrat odjąć osiem n odjąć dziesięć. Tutaj, zanim nie przejdziemy do rozwiązywania tego zadania, to chciałabym zwrócić uwagę na kilka takich zasadniczych kwestii związanych z ciągami. Otóż po pierwsze, czym jest n? N oznacza numer pozycji danego wyrazu w danym ciągu. I z definicji ciągu wynika, że n zawsze musi być większe bądź równe jeden, no bo nie ma pozycji zerowej i nie ma pozycji, która byłaby od zera mniejsza. Dodatkowo n zawsze musi należeć do zbioru liczb całkowitych. Co to znaczy? To znaczy, że nie może być takiej sytuacji, w której n będzie równe na przykład dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch. To jest liczba niewymierna. No, z pozycją wyrazu czy wyrazów ciągu jest tak jak z miejscami w kinie. Nie mamy miejsca siedzącego ani stojącego w kinie czy w teatrze, które byłoby równe półtora na przykład. Dlatego n zawsze musi być większe bądź równe jeden i n zawsze musi należeć do zbioru liczb całkowitych. Natomiast my tutaj w tym zadaniu jesteśmy proszeni o to, żeby wskazać, ile wyrazów ujemnych ma ciąg. Co to znaczy? Popatrz teraz na przykład. Ja tutaj zapiszę y, przykładowy ciąg y, i zwróć uwagę, że ten ciąg ma dwa ujemne wyrazy. I my szukamy nie ujemnej pozycji wyrazu w ciągu, no bo takiej nie ma, tylko szukamy, ile jest takich ujemnych wyrazów danego ciągu. Z tego wynika, że a n musi być mniejsze od zera. A skoro a n jest równe dwa n kwadrat odjąć osiem n i odjąć dziesięć, to znaczy, że całe to wyrażenie, czyli dwa n kwadrat odjąć osiem n odjąć dziesięć musi być mniejsze od zera. Otrzymaliśmy tutaj nierówność kwadratową, którą musimy rozwiązać. Rozwiązać nierówność kwadratową, czyli w pierwszej kolejności musimy sprawdzić, czy ta nierówność ma w ogóle jakiekolwiek pierwiastki i w tym celu musimy wyznaczyć deltę. Deltę liczymy ze wzoru b kwadrat odjąć cztery a c, gdzie a ma wartość dwa, b ma wartość minus osiem, natomiast c ma wartość minus dziesięć. I teraz te wartości liczbowe, które tutaj sobie wypisaliśmy, ja podstawiam do wzoru na deltę. I otrzymuję tutaj minus osiem do potęgi drugiej, odjąć cztery razy dwa razy minus dziesięć. Zatem na tej podstawie wiem, że delta to się równa sześćdziesiąt cztery, no bo minus osiem do potęgi drugiej to jest sześćdziesiąt cztery. Minus cztery razy dwa to jest minus osiem, minus osiem razy minus dziesięć to jest plus osiemdziesiąt. sześćdziesiąt cztery plus sto plus osiemdziesiąt to jest sto czterdzieści cztery. Zwróć uwagę, że delta tutaj wyszła nam większa od zera.
Oznacza to, że ta nierówność, którą tutaj mamy, ma dwa pierwiastki. I teraz te pierwiastki wyznaczymy ze wzorów. Jeden pierwiastek oznaczam jako n jeden. I tutaj uczniowie bardzo często robią błąd, ponieważ wpisują x jeden. Ale zwróć uwagę, że my tutaj nie mamy x, mamy n. Nasza niewiadoma nie jest określona x, ale n-ką. No więc n jeden, czyli pierwszy pierwiastek, policzymy ze wzoru minus b minus pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na dwa a to się równa. I teraz tego minusa przepisuję tu w tym miejscu i pod b podstawiam wartość minus osiem, no i odjąć pierwiastek kwadratowy z delty. Pierwiastek kwadratowy z delty, czyli pierwiastek ze stu czterdziestu czterech, ma wartość dwanaście, czyli tutaj zapisuję minus dwanaście, dzielone na dwa razy a, czyli dwa razy dwa. To się równa i tutaj na tym etapie ściągam nawiasy, otrzymując osiem odjąć dwanaście dzielone na cztery. Zatem całe to wyrażenie jest równe minus cztery czwarte, co z kolei daje nam wartość równą minus jeden. Wyznaczam teraz drugi pierwiastek, korzystając ze wzoru minus b plus pierwiastek kwadratowy z delty dzielony na dwa a. I to jest dokładnie to samo co minus minus osiem plus dwanaście dzielone na dwa razy dwa, czyli osiem plus dwanaście na cztery, co daje nam dwadzieścia czwartych, a dwadzieścia czwartych to jest dokładnie to samo co pięć. I teraz z racji tego, że mamy tutaj nierówność kwadratową, to za każdym razem pamiętaj, że jeżeli mamy nierówność, nieważne którego stopnia, pierwszego, drugiego, trzeciego, dziesiątego, czy wyższego, to zawsze musimy narysować nierówność takiej, wykres takiej nierówności. Przy czym tutaj znowu przypominam, że nasza niewiadoma to jest n, a nie x, dlatego oś też muszę podpisać n-ką. Nanoszę teraz te pierwiastki, które przed chwilą żeśmy wyznaczyli. I teraz cała nierówność musi być mniejsza od zera, a nie mniejsza równa. Oznacza to, że tutaj te pierwiastki zaznaczam kółkiem niezamalowanym. Mamy nierówność kwadratową. Wykresem nierówności kwadratowej będzie zawsze parabola, która będzie miała ramiona skierowane albo do góry, albo do dołu, w zależności od tego, co stoi tutaj przy niewiadomej do potęgi drugiej. U nas jest to dwa. dwa jest wielkością, wartością większą od zera, dlatego ramiona paraboli będą skierowane do góry.
Całe wyrażenie musi być mniejsze od zera, dlatego zaznaczam wszystkie te wartości, które znajdują się poniżej osi. I gdybyśmy rozmawiali tutaj o zwykłej nierówności kwadratowej, to znaczy nie ma zwykłej, niezwykłej nierówności kwadratowej, ale chodzi mi tutaj o to, że gdyby ta nierówność nie była związana z ciągami, to byśmy powiedzieli, że odpowiedzią są wszystkie liczby n, które należą do zbioru liczbowego od minus jeden do pięciu, byłby to zbiór obustronnie otwarty. Natomiast ta nierówność odnosi się do ciągów. Z tego też tytułu musimy tutaj pamiętać o tej definicji ciągu, którą przedstawiłam na początku filmu. Czyli musimy pamiętać, że po pierwsze n zawsze musi być większe bądź równe jeden i zawsze musi n należeć do zbioru liczb całkowitych. Ten zbiór tutaj sobie zaznaczymy, czyli ja tutaj zaznaczam jedynkę i zaznaczam wszystkie liczby, które od tej jedynki są większe. Więc tutaj ostatecznie y, odpowiedzią będzie część wspólna. I tutaj sobie zapiszemy jako odpowiedź to, że n należy do zbioru liczbowego od jedynki włącznie do pięciu i będzie to przedział lewostronnie zamknięty, prawostronnie otwarty i n musi należeć do zbioru liczb całkowitych. Przy czym tą odpowiedź moglibyśmy zapisać jeszcze w następujący sposób, że n należy do zbioru liczbowego następującego jeden, dwa, trzy oraz cztery. Czyli cztery te liczby są rozwiązaniem tej naszej nierówności. Zatem możemy tutaj sobie od razu zaznaczyć odpowiedź D. No i tutaj moglibyśmy e, odpowiedzieć również na to zadanie w ten sposób, że ciąg, który jest opisany tutaj tym wzorem, ma cztery wyrazy ujemne.